Siemaneczko, z tej strony Byk Sławek. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam kolejne poczynania, jeżeli chodzi o ilość kroków. Przypomnę, że moim celem jest do końca miesiąca uzyskanie 300 tysięcy kroków. I teraz tak, po kolei. Oto 6 lutego, 7 lutego i 8 lutego. A oto całkowite zestawienie w całości. Jak sami widzicie, idzie całkiem, całkiem przyzwoicie. Bez żadnego problemu powinienem cel, który sobie wyznaczyłem, osiągnąć. A teraz chyba czas na trening. Dzisiaj trening klatki pójdzie na ruszto. Pamiętajcie o tym, kto robi trening klaty, ten będzie bogaty.